Cześć, jestem Quadarion w kolejnym odcinku Let's Play Wizard sto jeden. Um, przed chwilą właśnie zdobyłem te jakieś tam części, z tego co pamiętam, do miecza generała Kaby od e, tych przeklętych pająków. E, bez problemu się z, z, sobie ich rozwalałem, ale problem był w tym, że pokonałem ich około dziesięciu, może więcej nawet, coś koło nie wiem, dwunastu, czternastu, kiedy tak naprawdę powinienem pokonać czterech, bo to był znowu cholerny dropek. Nienawidzę takich misji. Całe szczęście, że nie nagrywałem, bo cały odcinek byłby z tego. Ale to nic, bo e, w tle słuchałem sobie piosenek, za które też by pewnie mnie YouTube, nie wiem, jakoś tam, ale przyczepiłby się do czegoś na pewno. <clears throat> W każdym razie nieważne. W każdym razie wracam do generała Kaby. Powiedzieć mu, że mamy kolejną część. Chyba to było do miecza, co nie? To chyba było mi dostaliśmy taką misję, żeby zebrać te wszystkie części miecza generała Kaby. Jeszcze będziemy mieli ostatni, najłatwiejszy chyba spad-, spadnik, składnik, o ile się nie mylę, że jeszcze jeden, jak coś to będzie jeszcze jakiś. Ale z tego co pamiętam, będziemy musieli rozbierać, e, tam te rubiny ozdobne, co będzie dla mnie niczym pro-, żadnym problemem.
Yes, these will do.
<clears throat> Nie mam nic przeciwko temu.
Hilt these gems to magnify the blade's power, for it is the blade of a general.
Dokładnie dziesięć tych całych, e, klejnotów takich rubinowych, to na przykład takich jak to.
I will need you to collect these gems in the area.
Właśnie nie, nie, właśnie, właśnie to, to, to niby jest taki klejnot, a tak naprawdę <clears throat> nie da, nie da się tego zebrać.
They should be enough.
Um, ogólnie klejnoty są gdzie? Nie pokazuje mi na mapie. No nic, ale widziałem z tamtej strony ich sporo. <clears throat> Nieważne. Pergamin się przyda się. On proszę bardzo, tak wyglądają te klejnoty. Muszę ich zebrać dziesięć e, takich klejnotów, rozumiem, mimo że potrzebny jest najwyżej jeden, ale niech będzie dziesięć, ale w każdym razie tutaj mamy trzy klejnoty. Zbieramy, zaliczy nam jako jeden. Jej, świetnie. Ura, jak miło. Albo wiecie co? Żeby nie marnować, żeby nie marnować odcinka, zrobimy to w ten sposób.
Jeden, a raczej dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Dziewięć.
dziesięć, o, czemu z-, a, no tak. Musiałem wyłączyć i włączyć nagrywanie, żeby później mi było łatwo przyspieszać. A zapomniałem, kiedy się wyłączy nagrywanie. No cóż. To guzik włączania nagrywania. U mnie to jest guzik teleportacji. Jak miło.
Yes, yes, these will be good. Now, I require something to wrap around the hilt for a good grip.
To już nie koniec? O,
The hall servants should have some leather straps.
o gdzie ten gościu?
Those should do well.
Czemu mi nie pokazuje takiego znaczka? <clears throat> Tam. Boże. Aż mi gardło boli, kiedy mówię, ale no cóż. Chcę nagrywać. Zwłaszcza, że niedługo kończę Gothica. Ja tak bardzo, bardzo chcę teraz skończyć Gothica, żeby zacząć kolejną część Gothica. Jej! <clears throat> Ta, tak, taka, taka... Taki, taki... No, szukam słowa, a już zresztą w dupie z tym słowem. Sytuacja. <laughs> Dobra. W każdym razie weźmiemy sobie, zabijemy jednego sługę i jestem prawie że pewny, że to jest dropek. O, pokonaj i przynieść, dokładnie. To jest dropek, tak więc zabijemy sobie jednego. O, już zapomniałem właśnie. Um, to zdejmij i... Fuck, to było akurat przydatne. A, już dobra. Przyciągnęli mnie do walki, prawda? No, no. Nie będziemy mieli jednej pułapki najwyżej. Dobra. To... Tarcza przed ogniem, Boże, to jest takie... To jest takie oczywiste wśród tych jaszczurek lodu i kroków lodu. <clears throat> Że już się do tego po prostu przyzwyczaiłem. Dobra, jeszcze tak. Ale właśnie, który level trzeba też sprawdzić, bo dwudziestego, nie mogę się doczekać dwudziestego piątego levela, bo wtedy będzie nowy świat. Mam nadzieję, że... Znaczy, no jestem pewny, że to go zabiję przecież. Jeśli to jest zwykła jaszczurka. Orkowie. Obejrzałem nie, kiedy, kiedy sobie tak, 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 tak zabijałem tak tam tych przeciwników, to obejrzałem sobie zajebisty remix z yy, Gothica. Świetnie. I mam nadzieję, że... O, dobra, tego użyjmy. Powinno być spoko. To jest oczywiste, ale patrzcie. Mamy równe tysiąc dwieście życia i najpewniej... O, nie wrócimy z takim równym życiem, bo przecież to jest zombiak, więc się uleczymy. <clears throat> Trudno. Trudno albo łatwo.
O, nawet nie wiem, czy to był dropek, bo w każdym razie dropliśmy za jednym razem, tak więc nie będę musiał mm, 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 przerywać nagrywania. <clears throat> Coś mi się wydaje, że się zbliżymy do końca um, tego całego, tego całego, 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 jak się nazywa to miejsce? Mm, Panteon Mistrzów. Coś właśnie czuję, że się zbliżymy do końca, ale pewnie jeszcze będziemy mieli jednego bossa. Tak, tak, taką przewiduję przyszłość. A uwierzcie, mam taką moc. Ho, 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 ho. Nie. Dobra. Oddaj misję.
Excellent. These let now to forge.
Pasy są zajebiste, wiem. O, wiedziałem, będzie jeszcze jeden boss i jest, jestem pe-, prawie pewien, że, że to już jest ostatni z tego miejsca.
Aji Sakui guards the frozen forge. We will need a key to unlock the entrance to his lair.
Ale chwileczkę, cięcie, dobra.
Defeat his guards.
Dobrze, jestem. Łamasz... Ej, to nie jest boss? No nie. To jest kolejny przeciwnik? Dropek, prawda? No fuck, ja już chcę za-, zabić bossa, żeby mieć to już wszystko za sobą, a tu jest jeszcze... Ej, wiecie co, ja mam już powoli dość tego Wizarda, chcę sobie zrobić przerwę. Myślę, że dotrzemy tak do pięćdziesiątego... Nie, to by było złe. Myślę, że... Nie, skończymy Krokotopię i zrobię sobie przerwę. Szczerze. Ponieważ nie, nie, po prostu to jest nie fair wobec innych serii, ponieważ zwykła seria e, jedna e, trwa na przykład dwadzieścia odcinków, niektóre z trzydzieści, a ta seria będzie mm, trwać jakieś dwieście pięćdziesiąt, nawet tak coś koło tego, bo obliczałem. I to, to nie ma sensu, żeby to wszystko wpuścić naraz. Tak mi szybko się to znudzi, że... I właśnie u-, myślę, że sobie zrobię gdzieś tak przerwę od tego, od tej serii, kiedy skończymy Krokotopię. Zaczniemy trzeci świat, który, którego nie zaspoileruję i nic tam nie zrobimy, tylko zrobię sobie przerwę. O, wie, wielu ludzi tak naprawdę się zawiedzie, ale trudno. To jest naprawdę nie fair wobec innych serii. Poprowadzę sobie jeszcze jakąś inną serię, a kiedy skończę tą jedną serię, to wrócimy do Wizarda. Taki powiedzmy drugi sezon. <clears throat> Okej. Bo to naprawdę niewygodne jest. Puszczenie, wyobrażacie sobie coś takiego naraz dwieście pięćdziesiąt odcinków z gry, którą wygrałem tak naprawdę około pięć razy. Dobra, wygrywałem około pięć razy, ale dotarłem do ostatniego bossa tylko raz. A raz byłem bardzo bliziutko, brakowało mi jedną misję, tylko mój znajomy, z którym właśnie grałem, postanowił właśnie tak po prostu, eee, wiesz co, zagram sobie coś innego i już nigdy nie wrócił. A ja nie chciałem grać bez niego, tak już nie było fajnie. Nie. Dobra, to użyj tego.
No i myślę, że, że, że zrobimy sobie... Tak naprawdę z tego będzie wyjdzie jeszcze z dwadzieścia odcinków e, z tej całej Krokotopii. Bo oprócz Krokotopii mam zamiar zrobić też od czasu do czasu Gryzlandię, chociaż tego nie jestem pewny. Um, oraz e, taki świat od dwudziestu pięciu, dwudziestego piątego levela, który będzie trwał jakieś pięć, sześć, siedem odcinków. Jest całkowicie nieobowiązkowy, ale ja go uwielbiam, jeśli chodzi o fabułę. Który właśnie level dwudziesty drugi, jeszcze tylko dwa levele i będzie zajebisty. O nie, teraz zauważyłem, że znowu za pierwszym razem zrobiliśmy dropka. Cóż za szczęście. Bo jestem pewien, że to jest dropek, ale fart.
Most excellent. We are close now.
O, kolejny miło.
You have proven to be a most valiant warrior. Would you perform the portal part of the plan?
Od G Sokwi. To jest boss. To już jestem pewny, że to jest boss, ponieważ no wiadomo.
Defeat Aji Sakwi and use the frozen forge to create my new blade.
Wygląda jak boss, nazywa się jak boss. Pocokwi. To jest chyba i całe to nazwisko tego rodu, który jest w tym miejscu. Um, Krokowie lodu chyba to się nazywają Tutsowie, z tego co pamiętam. Ten ród Tutsów, najwięksi chyba wrogowie um, zakonu Kła. I ogólnie teraz musimy ich pokonać. Właśnie ród Tutsów um, właśnie pomagają z tym wszystkim ludziom. Naszym pierwszym celem jest właśnie zwerbowanie z powrotem generała Kaby. Tak więc ciekawie. Dobra, od G Sokwi.
You will not evade me, wizard. Prepare to meet your doom.
Ale właśnie pierw pozwoli, że sobie założę coś, co wcześniej mi nie, nie chcąco się zdjęło, czyli to. Dobrze. Um, I ogółem... Albo dobra. Co to jest za kuźnia tam z tyłu? No, nieważne. Bo sobie na tym poziomie jeszcze nie są trudni, tak więc luz. Zobaczmy. Jakby tutaj pokonać naszego bosika? A właściwie już mam pomysł. Fajnie by walnął kolejny super pip zaraz. To by było takie zajebiste, ale no cóż. To by go boss w ogóle nie, nie, nie zdążył się odezwać i nic nie zdążyłby zrobić, a już go... O niestety. To są tylko marzenia. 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 Ogólnie to sobie weźmiemy na później dla strażnika. A teraz zabiję sobie bossa. Sposobem, tym, tym czarem, który dostaliśmy niedawno, a jest naprawdę bardzo przydatny. Właśnie w takich sprawach, czyli bossowie. Te właśnie mega silne czary się przydają na bossów. No, a na przeciwników wolę korzystać z tych słabszych. Bo to jest naprawdę lepszy łam. Dobra, zaatakuj tym. Już powinno być po nim. No co tam szkielet?
Proszę bardzo. Boss już sobie poszedł papa. A my jeszcze sobie dobijemy bossa. Znaczy bossa, tfu, strażnika. E, tylko przydałby się, przydałaby się na przykład zjawa. Nie chcę właśnie użyć tego czaru zero pipsowego, ponieważ zniszczy mi pułapkę, która jest plus dwadzieścia pięć, plus dwadzieścia procent na wszystko. Na wszystkie, wie, wiecie, żywioły. Tak więc proszę bardzo, z Java. No wiadomo, zjawa. Nie wiem, co cię śmieszy z pani zjawą, ale proszę bardzo. Atakuj. Dobrze, miło. Pokonaj Odji Sokwi i użyj zamarznięta. Nie wiem, czy to jest Odji Sokwi, czy, czy coś takiego, ale jego imię kojarzy mi się właśnie z G. Wiadomo, z J czytane jako G. Od G. Od, od G Sokwi. Nie wiem, czy, czy, czy mam rację, ale... W każdym razie wracamy do generała Kaby. A, wiem, po co tam szliśmy. Musieliśmy ten cały miecz przekuć. Spoko. Ło, o, o, ło. Manewrujemy między e, tucami. Zajebiście. Dobrze. Porozmawiam z geme-, porozmawiaj z generała Kaba.
Excellent work, wizard. You made my plan a success.
I co teraz? Wracamy do tego?
I must stay and rally our forces. Your help will go tell Shalak the Wise in the entrance hall that I am once again ready to lead our fight.
No, wracamy do Szalka Mądrego. Ale myślę, że szybciej tam dojdziemy, teleportując się do oazy, idąc na statek i przechodząc od razu do holu w Krokosfinxie. Oddam sobie misję Szalakowi Mądremu, on nas wyśle do następnej lokacji, którą sobie rozegramy rzecz jasna w innym odcinku. Gdzie był Szalak Mądry? Tam był Szalak Mądry. Mądry! Pan Szalak, Szalek inteligentny. I to będzie lokacja dosyć ciekawa, całkiem e, fajna. Aha. Widzę, że ktoś tutaj coś próbował zrobić, ale nieważne.
Excellent! You found the great General Kaba and returned him to the fold.
Całkiem fajna i ciekawa, na pewno, na pewno oryginalna co do reszty.
Perhaps the sleep has with General Kaba.
Ale zogramy sobie ją rzecz jasna w następnym odcinku.
The Order can plan strategy. I'm Kakai Amate.
Chodźmy do Ako na wielkiej arenie.
Ferocity in battle stirs the fight in all of us.
Wielka arena to jest naprawdę... Chodźmy, zobaczymy sobie, jak to wygląda, tylko wejdźmy sobie i włączymy sobie mapę.
He must be found.
Byliśmy my tutaj, bo tutaj musieliśmy zrobić te e, pająki, ale ogółem e, całym się tym mm, nie rozdzieliliśmy. Wie, pff, Boże, nie mogę się już... Mam tyle rzeczy do powiedzenia i nie wiem, od czego zacząć. W każdym razie mamy tutaj Koloseum, jak widzicie. I to będzie mega fajne, ale to oczywiście w przyszłym odcinku, a teraz standardowo zachęcam do komentowania i subskrybowania. Ja się żegnam, cześć!